Mikołaj Małecki, reprezentant Polski. Jak oceniasz swój występ na Mistrzostwach Europy w tureckiej Antalyi?
Jest niedosyt, bo zajęliśmy piąte miejsce, a liczyliśmy na więcej, na półfinał liczyliśmy. Ogólnie zagraliśmy bardzo dobry turniej. No stać było nas ten półfinał, ale nie wyszło. Może następnym razem się uda.
Ten mecz ze Szwajcarią wam nie wyszedł, decydujący o awansie do czwórki. Przegrana 1-2, podobno mieliście pod kontrolą to spotkanie.
No, a Szwajcarzy oddali dwa strzały na bramkę, my cały mecz kontrolowaliśmy, atakowaliśmy, niestety nie udało się strzelić, wybijali piłkę z linii.
Ale byliście dobrze przygotowani do tego turnieju, bo dwa ostatnie mecze w trudnych warunkach wygraliście z Walijczykami i Turkami po 4-1.
No, ten mecz zagraliśmy bardzo dobrze. Cała drużyna spisała się na medal, ale <laughs> niestety medalu nie dostaliśmy.
Zaskoczony, że tylu kibiców, w tym twoi rodzice, przyszli witać was na lotnisku Ławica?
Troszkę zaskoczony, bo myślałem, że kibice przyjdą, jak zdobędziemy medal, ale widać, że wspierają nas, chociaż nawet jeśli nie zajęliśmy tego, <laughs> nawet jeśli nie dostaliśmy medalu, to przyszli nas wspierać i pocieszyć.
To dla ciebie ostatni występ reprezentacji do lat 18, czy jeszcze jesteś tym rocznikiem, który może grać dalej?
Jestem jeszcze w tym roczniku, co może grać dalej, więc oby za 2 lata nam wyszło.
Trener
Żeby był awans.
Zbyszek Juszczak, członek zarządu Polskiego Związku Hokeja na Trawie.
Sportowo oczywiście pozostaje niedosyt, cele były wyżej stawiane, jednakże bardzo się cieszymy, ponieważ ilość tego grania powoduje ich rozwój na przyszłość, są dobre, dobre prognostyki, fajne były przebłyski, 3 wygrane mecze, ten najważniejszy, 2 przegrane, ten najważniejszy, niewiele nam naprawdę zabrakło. Warto podkreślić, że graliśmy rocznikami 2-8, 2-9, a skrajny rocznik, który mógł tam grać, to był 2-7, u nas było bodajże 2 czy 3 zawodników. Także naprawdę to robiło różnicę, ta przewaga fizyczna, umiejętności. Rok to jest bardzo dużo w wyszkoleniu takiego zawodnika, także z optymizmem patrzymy w przyszłość i traktujemy też ten wyjazd jako świetną szkołę na przyszłość, budowanie kolejnych reprezentacji.
Jak drużyna wytrzymała kondycyjnie w tych trudnych warunkach klimatycznych, nazwijmy to?
Piekło, można tak nazwać w cudzysłowie, że było piekło, bo 30-32 stopnie, bardzo duża wilgotność, boisko hokejowe jest podlewane bardzo intensywnie przed meczem. Bardzo dobrze to znieśli, wiedzieli, co jest ważne w sensie nawadniania, regeneracji, odżywianie, spanie przed meczem, to co wszystko każdy sportowiec powinien robić.
Było robione, każdy mecz w pełni wytrzymywali, zmiany były robione, cały skład grał na bieżąco, zmiany były dokonywane, także pod tym względem też jesteśmy bardzo zadowoleni. Ta praca, którą wykonali w ciągu roku w Wałczu z trenerami przygotowania motorycznego nie poszła na marne, na pewno też przyniesie nam korzyści.
Czy to już koniec tego rocznika w grupie juniorów, czy będzie jakiś podział, że niektórzy przejdą do grupy młodzieżowej, niektórzy zostaną?
W przyszłym roku będziemy dalej kontynuowali pracę z rocznikiem 2.8, 2.9, 2.7. Ci, którzy się załapią do młodzieżówki, oczywiście pójdą. No i wyróżniający na pewno zawodnicy do trenowania też będą brani do U21. Tym bardziej, że w przyszłym roku przypomnę Państwu, że w Poznaniu mamy Mistrzostwa Europy grupy B młodzieżówek, także warto testować tych najlepszych zawodników, otwierać im nowe możliwości pracy z nowymi, innymi trenerami. Także nie, to nie jest koniec, zachowujemy ciągłość, mamy tu wielu utalentowanych chłopaków, także będziemy na nich stawiać.